W dzień śpię z nieodzownym rekwizytem w kurcie wieczorem. <laughs> Ale za to w nocy. Nie za gruby, nie za chudy. Wszystkie przyrządy na miejscu. Słucham hitów, testując je na własnych uszach, dlatego takie duże urosły. Podrywam na moją analogową lustrzankę dźwięki samotności.
I nawet kiedy będę.
Ale przede wszystkim jestem sobą. Ulubiony kawał? Człowiek człowiekowi wilkiem, a kiwi kiwi kiwi. Czasem mniej znaczy więcej, a czasem mniej więcej.